Proszę Państwa, właśnie w tej króciutkiej prezentacji, którą przygotowałem, no, jak Państwo widzą, ona się zaczyna od bardzo wczesnego okresu ekonomii, czyli źródeł ekonomii, czasów greckich, kiedy właśnie po raz pierwszy użyto tego słowa oikos i nomos. Zwracam na to uwagę, dlatego że do tej pory pojawiają się różne komentarze, między innymi bardzo krytyczne, że ekonomia tak daleko odeszła od tego źródłosłowu, że w gruncie rzeczy niewiele ma wspólnego z tym, co pierwotnie zostało zaproponowane jako program dla ekonomii. Oikos to, jak Państwo wiedzą, jest gospodarstwo domowe, a nomos to są prawa. Tutaj powołuję się i na Platona, i na Arystotelesa, ponieważ prawa, dokładnie jak Państwo wiedzą, tytuł mają nomos. Krótko mówiąc, już w starożytności chodziło o to, żeby określić pewne prawa, prawidłowości, które rządzą rozwojem gospodarstwa domowego. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że starożytność miała miasta państwa, podstawą było, była rodzina, gospodarstwo domowe, stąd właśnie tego typu określenie. Ale jeśli Państwo zajrzą do różnych publikacji z tego czasu, na przykład Ksenofonta, też znajdą Państwo bardzo ciekawe uwagi dotyczące tego, jak powinna wyglądać edukacja. E, proszę zwrócić uwagę, że Arystoteles zaproponował dwa ciekawe określenia odnośnie ekonomii, oikonomikos i chrematystykę. E, znowu bardzo ważna sprawa dla ekonomii, o której przez wiele wieków zapomniano. E, odnowiono tą znajomość właśnie w wieku dwudziestym. Oikonomikos to właśnie tradycyjne rozumienie ekonomii, tak jak wcześniej powiedziałem, a chrematystyka to są te wszystkie negatywne zjawiska, które się pojawiają w procesie gospodarowania, no i które w gruncie rzeczy ekonomia też powinna uwzględnić według Arystotelesa, właśnie tworząc naukę, która nazywa się chrematystyką. W języku polskim w zasadzie to nie przyjęło się specjalnie szeroko. Gdy rozmawiam ze studentami, pierwszy raz uważają, że takie słowo widzą w języku polskim. E, oczywiście dalszy rozwój ekonomii to jest ekonomia, można powiedzieć, nowożytna. Ekonomia, która zaczęła się rozwijać znacząco we Francji. Nazwisko Quesnaya wszyscy Państwo znają, ale chcę powiedzieć, że te pojęcia, które wprowadził Quesnay do literatury ekonomicznej, a później nauk społecznych, to były pojęcia, które przyjęły się w wiekach późniejszych, czyli produit net, produkcja czysta, z której zresztą skorzystał bardzo chętnie Marx, l'impôt unique i gospodarowanie ogólnie określone systemem fizjokratyzmu, które zostało skrytykowane przez właśnie Adama Smitha. Adam Smith, uważany za ojca ekonomii nowożytnej, popełnił kilka dzieł. Tutaj zwracam Państwu uwagę na Bogactwo narodów i teorię uczuć moralnych. To są dwa dzieła, które w gruncie rzeczy stanowią trzon myśli nowożytnej ekonomicznej. Niektórzy twierdzą, że teoria uczuć moralnych jest nawet ważniejsza niż Bogactwo narodów. Bogactwo narodów jest, jak to się mówi popularnie, Biblią ekonomistów i tam zostały sformułowane analizy, jak, no powiedzielibyśmy, w duchu liberalnym, który obecnie uważamy właśnie za klasyczny, ale prawdę mówiąc, wszelkie podstawy i głębsze rozważania i jak gdyby kontekst rozważań ekonomicznych są zawarte w teorii uczuć moralnych. Są to rozważania dotyczące, powiedzielibyśmy, ducha moralności i etyki, na których budowane są różne przesłanki rozważań ekonomicznych. Oczywiście kolejne, kolejne dzieje, kolejne dzieje bogatego wydarzenia rozwoju myśli ekonomicznej to jest, to są właśnie te nazwiska, które Państwo tutaj mają zapisane, szkoły angielskiej. Rzeczywiście z jakichś powodów historycznych właśnie w Anglii pojawiło się najwięcej ciekawych analiz, które mm, analizowały oczywiście przede wszystkim sytuację Anglii, no ale one są na tyle ogólne, na tyle klasyczne, że zostały przyjęte w całej ekonomii. I tutaj Państwo mają właśnie kolejne nazwiska jak Davida Ricardo, Tomasza Malthusa ze znakomitym esejem o zasadach rozwoju ludności i Johna Stuarta Milla. To są elementy, hasłowo tylko Państwu podaję, oczywiście miały ogromny wpływ na analizy teoretyczne, które się później pojawiały i które rzeczywiście przyniosły bogatą literaturę towarzyszącą tym pozycjom.
Chcę też zwrócić uwagę na szkołę francuską, która do tej pory jest bardzo chętnie, powiedziałbym, wydawana, bo w Polsce mamy co kilka lat wydawnictwa zarówno Jean-Baptiste Saya i Fryderyka Bastiat. Niezwykle inteligentne, bardzo dogłębne, bardzo ciekawe rzeczy, jak na przykład w tym eseju, który tam był wyświetlony, Ce qu'on voit, ce qu'on ne voit pas, co oddaje mniej więcej właśnie głęboką myśl ekonomiczną, że w gruncie rzeczy więcej rzeczy, które mają treść ekonomiczną, jest niewidocznych niż widocznych. I trzeba się rzeczywiście dosyć dokładnie wgłębić w istotę tego, co się dzieje, bo istota jest ukryta głęboko. Nie będę wspominał długo o socjalizmie utopijnym, bo wszystkie te propozycje miały jednoznaczny wydźwięk. Chcę tylko powiedzieć, że króciutko, że Robert Owen prawdopodobnie najwięcej zrobił dla praktycznej realizacji tych pomysłów utopijnych, bo zakładając tą kolonię Harmony czy New Harmony później w Stanach Zjednoczonych, no, przetestował funkcjonowanie zasad socjalistycznych. Co ciekawe, no, w gruncie rzeczy, nie wiem, czy Państwo znają te dzieje, ale podsumowując te swoje nieudane eksperymenty, w których zresztą utopił cały wielki majątek, stwierdził, że te eksperymenty nie udały się dlatego w zakładaniu komun, że po prostu głównie uczestniczyli w nich Anglicy, dlatego że mają taki charakter, takie cechy specyficzne, że są to wybitni indywidualiści, zatem nie nadają się do wspólnego gospodarowania. No, mało osób skorzystało z tych nauk, w szczególności właśnie ci, którzy zajmowali się socjalizmem naukowym, jak to się określiło w literaturze, Karol Marx, Engels i Lenin. No, tutaj nie będę szczegółowo referował, bo wszyscy znają tę literaturę. Natomiast zwrócę Państwu jeszcze uwagę na szkołę austriacką, która jest obecnie bardzo modna i która rzeczywiście bardzo wiele literatury światowej obecnie w duchu szkoły austriackiej jest formułowana, czyli przede wszystkim Böhm-Bawerk, Fryderyk Wieser i Karl Menger. No ale z tych najbardziej znanych, do których Państwo na pewno mają dostęp, to jest Joseph Schumpeter i Fryderyk von Hayek, który został już tutaj przez panią profesor cytowany.
Umieściłem kilka pozycji, które są zasadnicze dla tych autorów. Droga do niewolnictwa to jest literatura, którą zalecano wszystkim po wojnie. Autor rzeczywiście niezwykle ciekawych analiz, uważany za ojca neoliberalizmu i jeśli Państwo zgłębią się w tą literaturę, to rzeczywiście wiele ciekawych refleksji ona nasuwa. Wspomnę tylko o bardzo ważnej dla ekonomistów szkole matematycznej, ale wspominam dlatego, że oczywiście jeśli Państwo sięgną do literatury obecnej, to natkną się Państwo przede wszystkim na modelowanie matematyczne. Jest to pewien trend, który, no można powiedzieć, się bardzo rozpanoszył. Wiele analiz opiera się na kreowaniu różnych modeli, które rzeczywiście są interesujące, które może rzeczywiście pomagają zrozumieć pewne rzeczy. No ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o posuwanie nauki do przodu, to prawdopodobnie aż tak wiele nie osiągnięto dzięki tym analizom matematycznym. Niemniej jednak jako prąd we współczesnej ekonomii jest to bardzo silny prąd, tak jak powiedziałem, poczynając od American Economic Review, czyli najpoważniejszego czasopisma amerykańskiego, a kończąc na różnych opracowaniach krajowych, znajdziecie Państwo masę analiz, które są dosyć trudne w czytaniu, no ale są, powiedziałbym, na fali, są na fali. Tutaj jeszcze sygnalizuję taką szkołę neoklasyczną z nazwiskami takimi jak Stanley Jevons i Alfred Marshall. W szczególności tą książkę Opracowanie zasady ekonomii, Principles Economics, która, prawdę mówiąc, do tej pory jest podstawą analiz ekonomicznych i wszyscy studenci na uniwersytetach w zasadzie korzystają z tego podręcznika mikroekonomii, mimo że on jest oczywiście w różnych nowych wersjach i w różnych nowych wydaniach. Nazwisko Thorstena Veblena, która jest w wielu przypadkach przywoływane ze względu na analizy instytucjonalne, które są tak modne w ostatnich latach, zresztą ze względu właśnie na te przekształcenia gospodarcze. Wydaje mi się, że w Polsce troszeczkę może mniej to się zaznacza, ale na przykład w Rosji bardzo szeroka literatura, bardzo obfita literatura, bardzo ciekawe badania na ten temat. To jest właśnie pokłosie tego instytucjonalizmu. No, w naszej literaturze można znaleźć właśnie teorię klasy próżniaczej, która znakomicie naświetla nam System podejścia Thorsteina Veblena. Neoinstytucjonalizm jest kontynuacją współczesną instytucjonalizmu. Ja tutaj podaję nazwisko profesora Williamsona, którego zresztą zaprosił pan profesor Dominiak w ubiegłym roku na występ na Politechnice. Miał bardzo ciekawy wykład. No a jego jedyna pozycja, która jest u nas opublikowana, to Ekonomiczne instytucje kapitalizmu. Teraz chciałem Państwu zwrócić uwagę na to nazwisko. Prawdopodobnie większość z Państwa się z nim zetknęła, ale w naszych tutaj dyskusjach może to być bardzo ważne nazwisko, ponieważ chodzi o Johna Maynarda Keynesa, który wylansował interwencjonizm państwowy. Sytuacja była mniej więcej tego typu, że ekonomia neoklasyczna oparta właśnie na koncepcji wolnego rynku w sytuacji kryzysu lat dwadzieścia dziewięć oczywiście wykazała fiasko tej całej teorii. W związku z tym Keynes postanowił odpowiedzieć pozytywnie, co można zrobić, żeby uniknąć takich kryzysów jak kryzys roku dwadzieścia dziewięć. Jego odpowiedzią, jego odpowiedź była dosyć jasna. Mianowicie, że odpowiedź za to, że odpowiedzialność za to, co się dzieje w państwie, powinien wziąć rząd, powinno wziąć państwo. Ten podmiot w gruncie rzeczy powinien się czuć odpowiedzialny za to, jaka jest sytuacja gospodarcza, jaka jest sytuacja ekonomiczna w danym państwie. I ta książka Ogólna teoria zatrudnienia procentu i pieniądza, jeśli Państwo zajrzą do tego, jest rzeczywiście przykładem, jakie instrumenty. Tych instrumentów jest bardzo wiele i rzeczywiście w kolejnych latach politycy bardzo chętnie z tego korzystali. No ale tak jak wspomniałem Państwu, jest to krańcowy przykład, jak można prowadzić politykę gospodarczą. Znaczy, że państwo ma pewne narzędzia, rząd dysponuje pewnymi środkami, które jednoznacznie, paternalistycznie rozdziela, przypisuje różnym podmiotom, można powiedzieć, według zasług czy siły przetargowej. No a można sobie wyobrazić oczywiście skrajne rozwiązanie, czyli że rynek decyduje o tym i to jest właśnie koncepcja liberalizmu czy neoliberalizmu, kiedy tego typu decyzje są podejmowane głównie w oparciu o siły rynkowe. No tutaj jest, są pozycje różne podane Johna Maynarda Keynesa, które zresztą dotyczą także i matematyki, dotyczą spraw ekonomicznych. W sumie jest to trzydzieści tomów dzieł, które, z których w zasadzie jedna tylko, ta, którą Państwu podałem, ukazała się po polsku, ale cała reszta jest wnikliwie czytana i komentowana, bo uważa się, że cała filozofia tego, co stworzył Keynes, Jest rzeczywiście filozofią na różne ciężkie czasy. I właśnie wtedy, kiedy przychodzi kryzys, kiedy w gruncie rzeczy nie możemy polegać w całości na siłach rynkowych, uciekamy się do koncepcji Johna Maynarda Keynesa. On w zasadzie daje tą odpowiedź, co należy zrobić, jeśli rynek przestaje działać, jeśli następują zakłócenia. Wtedy sięgamy po ten cały szereg środków, które pomagają nam z różnych stron regulować sytuację. A Milton Friedman, który też tutaj był przywoływany przez panią profesor, jest przedstawicielem właśnie neoliberalizmu, ale niezwykle ciekawym przedstawicielem, ponieważ te wszystkie jego pozycje, które tutaj się znalazły, w gruncie rzeczy one sprowadzają się, no w dużym uproszczeniu, do postawienia tezy <clears throat> według Friedmana, że nie trzeba nam do regulacji sytuacji gospodarczej i społecznej aż tak wielu narzędzi ekonomicznych, jak proponował Keynes. Zresztą one na pewnym etapie zawiodły też. Wystarczy, że potrafimy właściwie regulować sytuację z pieniądzem w gospodarce, czyli krótko mówiąc, organizując właściwą podaż pieniądza, jesteśmy w stanie wyregulować gospodarkę, czyli przy pomocy jednego instrumentu jesteśmy w stanie te wszystkie sprawy ustawić tak, żeby społeczeństwo było zadowolone z gospodarki, w której funkcjonuje. Oczywiście to jest uproszczony pogląd. Te publikacje profesora Friedmana no, były bardzo burzliwe, dlatego że na przykład analizy dotyczące polityki monetarnej Stanów Zjednoczonych, no, nawet, nawet w Ameryce uważano, że nie należy tego publikować, przede wszystkim dlatego, że krytykował Urząd Federalny, czyli naczelną instytucję, która jest odpowiedzialna za politykę monetarną. Profesor Schwartz i profesor Friedman bardzo krytycznie ocenili działania w zakresie polityki monetarnej. No, tutaj są dzieła, które się zresztą ukazały także i po polsku, także Państwo pewnie znacie niektóre z nich. I krótko mówiąc, te podejścia, które były wylansowane zarówno przez profesora Friedmana, jak i profesora Hayeka, one wprawdzie jakościowo się różnią, bo podejście profesora Hayeka jest, powiedziałbym, bardziej kompleksowe. Zawiera wiele elementów, które dotyczą nie tylko spraw ekonomicznych, ale także społecznych. Profesor Friedman Zresztą znakomity mówca, który stworzył kilka wartościowych programów w telewizji amerykańskiej, uważał, że cała sprawa może być sprowadzona do regulacji pieniężnej. Czy to się sprawdziło, czy nie? Wydaje mi się, że można postawić ogólną taką tezę, że jeśli siły, to znaczy jeśli sytuacja w kraju jest normalna, jeśli nie następują żadne tąpnięcia, wahania, to oczywiście polityka liberalna znajduje dosyć wielu zwolenników, dlatego że jest sporo warstw społecznych, które potrafią znaleźć swoje miejsce. Natomiast w sytuacji jakiegokolwiek zachwiania, w sytuacji jakichkolwiek problemów, wtedy raczej się uciekamy do tej propozycji, którą złożył John Maynard Keynes, kiedy społeczeństwo oczekuje, że państwo będzie podejmowało decyzje, będzie reagowało i nie dopuści albo odwróci te wszystkie negatywne zjawiska, które zaczynają się pojawiać. Jeszcze chciałem tylko króciutko właśnie, czy poprosić pana profesora o pomoc do tego. Króciutko jeszcze tylko, bo zdaje się, nie wiem, czy mam jeszcze minutkę, czy jeszcze minutkę.
Proszę jeszcze tak.
Znaczy, ja Państwu tutaj też tylko krótko jeszcze podałem, czym zajmuje się ekonomia, dlatego że znowu to jest bardzo dla dyskusji. Wydaje mi się, że warto wiedzieć, czego oczekujemy od ekonomii, a czego nie należy oczekiwać. Otóż tutaj podaję Państwu kilka określeń, które funkcjonują w literaturze tak zwanego mainstreamu. Za profesorem Robbinsem, Anglikiem, przyjęła się ta definicja, która w gruncie rzeczy nie zawsze przemawia wszystkim do wyobraźni, ale ona została zaakceptowana jako definicja, która dosyć dobrze oddaje nam to, co dzieje się w ekonomii. Mianowicie, że próbujemy zawsze porównać cele, które mamy osiągnąć i środki, którymi dysponujemy. Czyli krótko mówiąc, zawsze dokonujemy wyboru, z czegoś rezygnujemy, żeby środki, które posiadamy, przeznaczyć na osiągnięcie celu do zrealizowania. Oczywiście jak wybieramy te cele, jakie są środki, to wszystko jest, można powiedzieć, przesądzone. Niemniej jednak jest duże pole do negocjacji, a przez to pojawia się pojęcie kosztu alternatywnego, czyli jeśli wybraliśmy jakiś wariant do realizacji, to znaczy, że zrezygnowaliśmy z czegoś i to jest właśnie ten koszt, który towarzyszy naszemu wyborowi. Krótko mówiąc, jest to podstawowa, jak uważamy, sytuacja ekonomiczna, że jeśli zdecydowaliśmy się na wybór jakiegoś wariantu, no to automatycznie rezygnujemy z innych i one stanowią koszt.
Mhm.
Tutaj pokrótko też Państwu pokazuję, że ta decyzja, przepraszam, ta definicja, która jest ona nie jest aż tak różna, jest tylko troszeczkę inny język ekonomiczny, mianowicie mówimy o rzadkości dóbr i mówimy o alokacji środków na osiągnięcie tych celów. No i, i, i chciałbym Państwu właśnie zasygnalizować tą definicję, a przy okazji i polecić książkę, która się teraz ukazała. Jest to jedna z najlepszych książek dotyczących ekonomii. W Polsce się ukazało teraz wydanie dziewiętnaste, ostatnie, które napisał jeszcze profesor Samuelson, wielki ekonomista amerykański, który właśnie lansował keynesizm w Ameryce i uważa się, że on głównie przyczynił się do wylansowania keynesizmu w Stanach Zjednoczonych. Ta definicja jest też prosta, ale ona też jest mniej więcej w duchu tym, o którym wspominałem. No a gdyby chcieć najprościej zdefiniować, o co chodzi w ekonomii, no to oczywiście należy odpowiedzieć na te pytania, czyli co produkować, w jaki sposób i dla kogo. To są mniej więcej te pytania, które określają każdy program gospodarczy, no bo to mówi nam i o środkach, i o zasobach, którymi dysponujemy. Tutaj Państwu podaję nazwisko Beckera, ponieważ Becker wylansował pewną charakterystyczną rzecz w ekonomii, która, o której zresztą tutaj pani profesor mówiła i podkreślała. Chodzi o coś, co nazywamy czasami w literaturze imperializmem ekonomicznym. Znaczy, że ekonomia dysponuje takimi środkami, takimi metodami, które pozwalają analizować no nie tylko te sensu stricte sytuacje ekonomiczne, ale także właśnie sytuacje, które występują i w literaturze, i w wojskowości, także dzieła literackie, można także różne zjawiska polityczne analizować tymi ujęciami modelowymi albo używając specyficznego języka. Jest też właśnie potężny prąd, który krytykuje podejście profesora Beckera, no ale jeśli się zastanowimy, dlaczego profesor Becker zaproponował tego typu podejście? No to oczywiście też łatwo odpowiedzieć, ponieważ w ekonomii chodzi głównie o efektywność. Czyli jeśli mamy jakieś środki, mamy nakłady, mamy jakieś cele do osiągnięcia, no to dbamy o to, żeby z tych środków otrzymać jak najlepszy efekt. Profesor Becker, zresztą noblista, uważa, że tego typu podejście powinniśmy stosować we wszystkich dziedzinach życia. No niestety nie wszyscy się z tym zgadzają. Jakkolwiek zależy nam zawsze na tym, żeby środki, którymi dysponujemy, użyć w sposób jak najbardziej właściwy. Niektórzy nawet używają takiego słowa optymalny, chociaż trudne to jest do zrealizowania, bo się wszystko zmienia w czasie. Niemniej jednak tego typu podejście w pewnym czasie było wylansowane. Ono w dalszym ciągu ma swoich zwolenników, ale także z biegiem czasu coraz więcej krytyków. No, ekonomia pozytywna i normatywna jest bardzo ważnym rozróżnieniem, dlatego że ekonomia pozytywna mówi nam, jak jest w gospodarce, jakie zjawiska analizujemy obiektywnie, jak możemy je interpretować. Natomiast normatywna mówi, jakie założenia czynimy, żeby ewentualnie lepsze rozwiązania zaproponować. Czy one są lepsze? No nie zawsze, dlatego że te normy, to znaczy w normach tkwią pewne założenia. Te założenia nie zawsze mają oczywiście pozytywne przełożenie do rzeczywistości i wnioski z nich wysnuwane są czasami rzeczywiście no, podejrzane. Makroekonomia, mikroekonomia to jest oczywiście rozróżnienie, które normalnie jest przyjęte dydaktycznie, ale wszelkie te analizy, które występują na poziomie mikroekonomicznym, one oczywiście mają swoje przełożenie w makroekonomii. W makroekonomii, która w obecnych czasach można powiedzieć, że się wysforowała do przodu i przywykliśmy analizować różne zjawiska właśnie przez okulary makroekonomiczne, jak zaznaczyłem na początku, ze szkodą oczywiście dla mikroekonomii, dla gospodarstwa domowego, bo teraz jak gdyby się zapomina o tym, jak wygląda sytuacja gospodarstwa domowego. Ale już chyba przeciągnąłem, także dziękuję serdecznie i przepraszam. Dziękuję bardzo.